Witajcie. Jest kilka kwestii, które chciałbym poruszyć w tym materiale. Będę objaśniał głównie Stencel, Łukasz Stencel, tego człowieka, ponieważ on jest hipokrytą i tutaj mówi pewne rzeczy odnośnie innych hipokrytów, ale sam nim jest, ok? W tym jest problem, że jeżeli już objaśniasz hipokrytów, upewnij się, że sam nim nie jesteś. Najważniejsze kwestie poruszę na początku. Właściwie cały ten materiał będzie dosyć ważny, nie? Abyśmy nie byli takimi hipokrytami. Natomiast chcę powiedzieć o rzeczach, które u niego zauważyłem, że są hipokryzją. Tutaj mamy Łukasz Stencel, Triumf Chrystusa, przesłanie prorocze. Sztuczność plastikowego społeczeństwa. Bóg pokazał mi stan obecnego społeczeństwa. Może nie będę czytał wszystkiego, ale tak. Na przykład u kobiet są to sztuczne włosy, piersi, pośladki, botoks, operacje plastyczne, używki jak narkotyki, alkohol, seks i tak dalej, wystawianie intymnych części ciała publicznie. Jak sobie wszedłem na jego profil, to się okazuje i objaśnia, że te osoby, które on krytykuje, te sztuczne kobiety, to on za nimi podąża, pokazuje i objaśnia. Ok? W tym jest problem. Powiesz, Macieju, daj jakieś dowody. No to właśnie już do tych dowodów zmierzam. Pokażę wam taką plastikową kobietę, do której on dał przycisk obserwuj. Jest to przykładowo ta kobieta, nie? Ten plastik. Powiesz, Macieju, nie powinieneś tak mówić, no ale zobaczcie, ona jest cała plastikowa. I teraz tak. Łukasz jest temu przeciwny, a to on właśnie obserwuje tego typu kobiety. Tego jest więcej, nie chcę wam tego pokazywać więcej, aby was zbytnio nie gorszyć. Natomiast wiem, że chyba nikt nie będzie pożądał takiego plastika, co przed chwilą pokazałem, nie? Bo to jest takie sztuczne, że w tym nie ma nic fajnego. Także dlatego wam pokazałem tylko jeden taki przykład, ale on podąża, obserwuje więcej takich osób, tak?
Kolejna kwestia. Jest przeciwny sterydom, jeżeli mowa o mężczyznach, tak, tutaj u mężczyzn. Drogie samochody, sterydy, tatuaże firmowe, drogie ubrania, narkotyki, alkohol, pozowanie na gangstera i tak dalej. Możecie sobie poczytać sami ten post. Zobaczcie. On tutaj jest przeciwny sterydom. Nie bez powodu mam tam otwartą zakładkę z Michałem Karmowskim, ponieważ się okazuje i objaśnia, że on z tym Michałem Karmowskim ma zdjęcie. Jak to się mówi, przybija sobie pionę. Okay? Michał Karmowski, pionier kulturystyki. To było zaledwie rok temu, słuchajcie, w Polsce i jeden z pierwszych influencerów sportowych w internecie. Mega inspirujący i pozytywny człowiek z ogromną wiedzą i doświadczeniem. Gdyby był temu przeciwny, to by usunął to zdjęcie na pewno. Ok? Lecz w momencie, kiedy ono nadal jest, to można śmiało powiedzieć o Łukaszu, że on jest hipokrytą, ponieważ nadal, mimo tego, że jest przeciwny sterydom, to zbija pionę z człowiekiem, który jest na środkach dopingujących definitywnie. Powiesz, Macieju, skąd o tym wiesz? Ty na serio tego nie widzisz? Udajesz tylko? Czy nie wiem? Myślisz, że naturalnie człowiek jest w stanie zbudować taką sylwetkę? Absolutnie nie, ok? Tu to ciało jest zbudowane sztucznie. To widać nawet na pierwszy rzut oka, że tak sztucznie wygląda to wszystko. I nie mówię o tym tylko dlatego, że on już może ma swoje lata, no to jego ciało nie wygląda tak elastycznie jak u kogoś młodszego. To nawet nie o to chodzi. Ale właśnie często można zauważyć, że ludzie, którzy biorą sterydy, to owszem, są wysuszeni i ich ciało wygląda sztucznie, tak? Absolutnie sztucznie. I teraz tak. W momencie, kiedy Łukasz przybija sobie z nim pionę, jest przeciwko sterydom, to czemu nie powie Michałowi Karmowskiemu, że sterydy to jest zwykłe ćpuństwo, jak on tutaj określił? Czemu mu tego nie powie?
Tylko go propsuje, czyli wspiera go, jego działalność. Mówi pozytywnie na jego temat. Mi nie chodzi o to, aby go jakoś hejtować, tego Michała Karmowskiego. Natomiast kwestia polega na tym, że Łukasz jest obłudnikiem, tak? Jest przeciwny plastikowym dziewczynom, lajkuje je, obserwuje je. Jest przeciwny sterydom, zbija pionę z człowiekiem, który zbudował swoją karierę na środkach dopingujących i w ogóle byś o nim nigdy nie usłyszał, gdyby nie środki dopingujące. Nie byłoby go na topie. Nie zbudowałby takiej sylwetki, gdyby nie środki dopingujące. Takie są fakty, pokazuję je bez. Ok? Powiesz, Macieju, może ty sam brałeś sterydy, <laughs> skoro widać, ty trochę wiesz na ten temat. Nie, nigdy akurat <laughs> nie brałem środków dopingujących. Nie jestem po prostu jakoś tym zainteresowany, żeby to brać, ponieważ ja do tego podchodzę negatywnie, tak? Nie jest to rzeczą pozytywną. I tutaj mówi przeciwko Arturowi Cerońskiemu, który jest opętany i u którego on kiedyś był. Ok? On kiedyś był u Cerońskich. Natomiast powiedziałeś Macieju, on mówi przeciwko niemu, tak? Jak tutaj powiedziałem, no tutaj widać, że Ceroński jest opętany. I teraz tak, bo on tutaj mówi przeciwko niemu, nie? Jak już wspomniałem, że Artur Ceroński bierze sterydy od wielu lat, a innym mówi co innego. Posłuchajcie.
Wiesz, pomyśl sobie o człowieku, który jest pastorem, mówi do innych, żeby się nawracali, mówi do innych, żeby o prawdzie, o życiu w prawdzie, mówi do innych, nawołuje do upamiętania, nawołuje do nawrócenia, a sam zażywa wiele lat sterydy, tak? Człowiek ten, tak, który się nazywa apostołem, przez wiele lat przyjmował środki dopingujące, przyjmował sterydy. Widać było po nim to wyraźnie. Oczywiście ja zobaczyłem też to w duchu, ja zobaczyłem, dlatego że się przewinąłem przez te kręgi i odłączyłem się od nich w momencie, kiedy zaczęło po prostu mi coś nie grać, zaczęły pewne rzeczy wzbudzać mój niepokój.
Okej, czyli odłączył się od nich, kiedy mu tam coś nie pasowało, kiedy czuł niepokój i tak dalej, i tak dalej. Istotnie, jeżeli chodzi o Artura Cerońskiego, ja też już to mówiłem w którymś materiale, że on jest na bombie, okej. Nie tylko chodzi o brzuch ciążowy, ale też o inne kwestie. Jest to jasno widoczne, ok?
I powiem tak, w momencie, kiedy on jest temu przeciwny, i objaśnia hipokryzję Artura Cerońskiego, a sam jest hipokrytą, to jak wielka to jest hipokryzja? To się w głowie nie mieści. Okay? Objaśniasz hipokryzję jednego człowieka, samemu będąc hipokrytą. Ja słyszałem takie stwierdzenie, wszyscy jesteśmy hipokrytami, tak? Pan Jezus też był hipokrytą? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Nie powinniśmy być hipokrytami, tak? Hipokryci przecież pójdą do piekła. To nie jest tak, że hipokryta będzie zbawiony, nie? Więc nie powinniśmy tacy być. Tutaj wam chciałem pokazać ten fragment.
Pracuję w swoim życiu, rozważam nad tym, myślę nad tym, uczę się tego, jak prosperować, jak mieć powodzenie, jak mieć sukces. Jestem w jakimś tam
To jest materiał sprzed 2 tygodni. Objaśnienie Cerońskich jest 7 września 2023, więc też niedawno, ale to jest materiał, który wyszedł później. Więc ktoś by powiedział, hej, objaśnił Cerońskich, no to jest na dobrej drodze, nie? Można by było powiedzieć. No to posłuchajcie tego.
odcinku drogi i teraz uczę się wierzyć, że mam sukces. Uczę się mówić, że mam sukces.
On tutaj mówi jak Ceroński. Uczę się wierzyć, jak mieć sukces. Uczę się mówić, jak mieć sukces. To akcentowanie jest jak u Artura Cerońskiego. Jeżeli ktokolwiek z was słuchał go kiedykolwiek, to wie, że Ceroński tak mówi. Powiesz, Macieju, do czego zmierzasz? On mówi, że wyszedł od nich. Tak? Ale Ceroński nie wyszedł z niego. Ok? W tym jest problem. Możesz wyjść z jakiejś sekty, a nadal duchowo być w tej sekcie. To ja już o tym mówiłem, jeżeli chodzi o Cerońskich, nie? Że pewne osoby powychodziły stamtąd, a nadal żyją w duchu Cerońskich. Albo jak objaśniałem sektę Mighty Wind, były takie osoby, które powychodziły stamtąd, a nadal mówiły jakieś tam fałszywe proroctwa, nie? Tak samo jak i w tym duchu Jezebeli działały, jak ta gościowa, która założyła tą sektę Mighty Wind, nie? To są niby stare dzieje, ale tak mi na myśl to przychodzi w tej chwili, że to tak właśnie działa. Jeżeli wychodzisz z jakiejś sekty, upewnij się, że nie jesteś już dłużej pod jej wpływem.
Przyjdź z tym do Pana Boga, aby cię pouwalniał od skutków ubocznych bycia w tej sekcie. Ok? W jakiejkolwiek sekcie. Bo jest to bardzo ważne. Inaczej wyjdziesz stamtąd i będziesz gadał podobne kocopoły jak wcześniej, tylko będziesz od nich odseparowany. To nie ma sensu. I posłuchajcie to.
Ostatnio mówiłem sobie do lustra, że jestem mistrzem w dziedzinach, które robię, w dziedzinach, które rozwijam. Jestem mistrzem w tym.
Tutaj po pierwsze jest napisane w Ewangelii według świętego Mateusza 23. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz Chrystus. A on mówi o sobie. Jestem mistrzem w tym i w tym, w takiej i w takiej dziedzinie. Nie powinno się tak mówić, bo dalej jest napisane, że kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Mówienie o sobie, że jestem mistrzem w takiej i w takiej dziedzinie, to jest wywyższanie się. I takie osoby będą poniżone. Jest to New Age. Jest to okultystyczne, demoniczne. Nie wolno tak mówić, ponieważ się wywyższasz, tak?
Rozumiesz?
Rozumiesz? Ceroński tak mówi przecież. On tak często mówi. Rozumiesz?
Nie mówię sobie, nie uda mi się, ojej, jak ciężko, jak trudno, jak o Jezus, coś tam. Rozumiesz? Bo to jest po prostu niewiara. Jak będę sobie mówił coś, co tak naprawdę powtarzałem sobie w przeszłości zawsze, że jestem nieudacznikiem, że jestem skazany na porażkę. Takie rzeczy sobie mówiłem, do siebie, w myślach nawet. Tak? I tak było. I tak było. Dlatego, że nasze życie to jest odzwierciedlenie tego, w co wierzymy, tego, jak wierzymy. Tego, czy wierzymy w to, kim jesteśmy lub kim nie jesteśmy. Tak?
Tak? Ceroński lubi tak mówić. Powiesz, Macieju, ty też często mówisz okej, tak? Ale ja to mówię w inny sposób. Chodzi też o akcentowanie i tak dalej, i tak dalej, nie? Ja nigdy nie byłem u Cerońskich.
I teraz właśnie jeszcze dodam do tego, że czyli widzisz, jest prawda, jest kłamstwo. I którą przestrzeń w myśleniu sobie zbudujesz, to
A muzyka w ogóle jakaś buddyjska tu jest, nie?
się zamanifestuje, to się po prostu
Dlatego mówię, że to jest New Age.
Przejawi w twoim życiu, to się wyrazi w twoim życiu. Twoje myślenie, tak jak myślisz na swój temat, na temat różnorodnych dziedzin, na temat różnorodnych spraw, kwestii. Tak? To się wyrazi, to się zamanifestuje, to się przejawi w twoim życiu. Tak? I teraz jeszcze wracając do ludzi i opowiem o demonach teraz troszeczkę.
Dobra, to już możemy zostawić, nie? W którymś materiale też on tak fajnie mówił, innych słów takich używał, nie? Które też są podobne do Cerońskiego. Natomiast to wyłączyłem, ale chcę wam jeszcze pokazać, że ludzie, którzy go wspierają, też właśnie byli u Cerońskich. Albo też niektórzy... Pokażę wam moment tego właśnie Rafała, nie? On u mnie komentował na kanale też, to nie jest tak, że on mnie nie kojarzy. Nie wiem, czy go zablokowałem, czy w końcu nie, ale jest to człowiek, który... O, tutaj mamy narcystyczny gaduła. Istotnie, takie mówienie o sobie, że jestem mistrzem w tym i w tym, to jest nic innego jak narcyzm, ok? Takie są fakty, pokazuję właśnie. Okej, mniejsza. Był gdzieś komentarz pod jakimś jego filmem. Powiesz Macieju, ale musisz pokazać dowody, bo tak tobie nie uwierzymy. No to okej, to musicie dać mi jeszcze chwilę, bo wiem, że to było pod jednym z jego najnowszych filmików. Może tutaj. Tu też nie. Dobra, musicie uwierzyć mi na słowo, że był komentarz właśnie tego Grochala. Pozytywny, tak? Pozytywny komentarz u tego człowieka, u Łukasza. Czyli takie osoby jak on wspierają go, ok? A posłuchajmy, jaki on ma język w ogóle.
Wiele czasu upłynęło, bym zapoznał się z problemem i zrozumiał, że nienawiść najzwyklejszym jest kurestwem. Każdy
Jest to obrzydliwy, haniebny język, ok? Użył bardzo brzydkiego słowa na K. Nie podoba mi się to. Absolutnie nie. Łapka w dół.
<laughs> Petarda, ogień. To są ludzie od Cerońskich. Asia Kowalska, Katarzyna Grodzka to są ludzie od Cerońskich. Tak? Powiesz, Macieju, ty mówisz tak? Słuchajcie, to nie o to chodzi, że sam jestem pod wpływem Cerońskich, ale tego tak ja używam o tak, o, żeby było komicznie, nie? A zapomniałem, przecież to jest jego żona, to co ja się dziwię. <laughs> Przecież to jego żona jest. Dobra. Więc widzimy tutaj, że kiedy mówisz przeciwko czemuś, a jednocześnie to czynisz, to jesteś złym człowiekiem, pokazuje objaśniam. List do Rzymian 2. Ty, który uczysz drugich, sam siebie nie uczysz, głosisz, że nie wolno kraść, kradniesz, mówiąc, że nie wolno cudzołożyć, cudzołożysz, który brzydzisz się bożkami, okradasz świątynię. Ty, który chlubisz się prawem, przez przekraczanie prawa znieważasz Boga. Z waszej to bowiem przyczyny zgodnie z tym jest napisane: poganie bluźnią imieniu Boga. Już to wielokrotnie mówiłem, że ludzie, którzy widzą takie zachowanie, odsuwają się od Pana Boga. Czyli po co ty w ogóle, Łukasz, głosisz Ewangelię? Przyprowadzasz ludzi do Pana Jezusa, skoro sam żyjesz w obłudzie, czyli w grzechu. Jest to absolutnie niedorzeczne i z Biblią sprzeczne. Ty, który mówisz przeciwko sterydom, zbijasz pionę z gościem, który bierze sterydy. Ty, który mówisz, że jest to złe, aby mieć sztuczne włosy, piersi, pośladki, botoks, operacje plastyczne i pokazywanie intymnych części ciała i objaśnianie publicznie. Ty, który mówisz, że jest to złe, sam obserwujesz takie kobiety, takie plastiki, jak wam przed chwilą pokazywałem. Dobra, nie będę drugi raz tego pokazywał, ale tak to właśnie wygląda. Tutaj, zobaczcie. Ja bym powiedział, że to jest degenerat raczej, nie? Mistyczny degenerat. Degenerat, wybaczcie. Jak źle powiedziałem, to sorry, nie? Powiedziałem chyba D. A, miesza. Jest to człowiek, który trwale zatracił normy moralne i poczucie godności. Gdzie jest twoja godność, kiedy obserwujesz te sztuczne kobiety?
Gdzie ona jest? Także zmień sobie pseudonim na mistyczny degenerat. Ok? To będzie pasowało, myślę. Takie są fakty, pokazuję i objaśniam. A, jeszcze. Kiedyś ludzie nabijali się z tego filmiku, nie? Jak gość mówi, kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. A on tutaj sobie właśnie wmawiał, że mówi do lustra, że jest mistrzem, nie? Czyli do siebie samego.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Co
No i to tak właśnie wygląda, nie? Wmawiaj w siebie, że jesteś zwycięzcą, mistrzem, whatever, nie? Najlepsze rzeczy i to się zamanifestuje w twoim życiu. Nic się nie zamanifestuje. Po prostu działaj, tak? Módl się, pracuj i tyle. I będziesz miał tego efekty. Wmawianie w siebie nic tobie nie pomoże, ok? Tego wyszukiwałem, bo on współpracuje właśnie z Łukaszem, z tego co widziałem. Właśnie tutaj na tym, na jego Insta, tak? Tutaj to mamy. Bartek Michałow. A Bartek Michałow nie tylko współpracuje z Łukaszem, ale także z apostołem Tomasz Dorożała. To jest wszystko jedno wielkie bagno. Okay? Jedno wielkie bagno. Myślę, że to by było na tyle. Aha, jeszcze jedna kwestia. Bo on tutaj mówi, że Bóg go przyprowadził do tego miejsca i w tej chwili też powołuje się na Boga, bo to było już kiedyś, nie? Posłuchajcie tego, a ja wam powiem, o co chodzi, co wam chcę powiedzieć. To było 8 lutego 2018. Miał jeszcze włosy, tak? To jest ten sam gościu, jakby co.
I co jeszcze mogę dodać? Przychodzę po prostu tutaj w to miejsce, bo tutaj kieruje mnie Bóg, to jest moje serce, ja wiem, że mam tutaj być, ja wiem, że to jest od Niego, ja wiem, że On mnie tutaj doprowadził i że tutaj jest mój dom.
Czyli on wiedział wtedy, że jest to od Boga. Był taki przekonany, że jest od Boga, że jest u Cerońskich, tak? Bo chodzi o Cerońskich, tutaj wiadomo, widać łysego Artura. I w tej chwili także jest przekonany, że od Boga otrzymuje pewne informacje. Skąd masz taką pewność? Tutaj też byłeś taki pewny. Tutaj też byłeś taki pewny, że jest to od Boga, że masz być u Cerońskich. I w tej chwili nadal uważasz, że pewne rzeczy otrzymujesz od Boga. W jednym z materiałów mówił, że czuję w tej chwili, jak Bóg do mnie mówi, nie? I przekazywał pewne rzeczy. Też ma w filmikach coś takiego jak Prorocze przesłanie jakoś tak, nie? O, tutaj prorocze. U Cerońskiej właśnie jest takie chlubienie się tym, że coś jest przekazem proroczym i tak dalej, i tak dalej. No mówię, Cerońscy z niego nie wyszli. On mógł sobie wyjść z tej grupy, ale nadal tym jest duchowo. I to jest najgorsze. Okay? Także jak naprawdę, Łukaszu, chcesz z tego wyjść, uczyń sobie porządek ze swoim życiem. Przestań obserwować te sztuczne kobiety. Tak? Zbijać sobie pionę z ludźmi, którzy biorą sterydy. Przestań być obłudnikiem i tyle. Takie są fakty. Pokazuję, Objaśniam. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.